Ostatnio na przykład wrzuciłem taki fragment starego programu do neta, taki filmik, w którym pada takie zdanie: my faceci, gdyby kobiety się do nas nie przypierdalały, do dzisiaj siedzielibyśmy w jaskini i grali w PlayStation. Pierwszy komentarz? Wtedy nie było PlayStation! Są też takie osoby, które oglądają stand-up i nie lubią przeklinania. Wiem, że są takie osoby. To jest dobry moment. Chciałem z tego miejsca zwrócić się do tych osób i powiedzieć, żeby nie oglądały jak coś, bo to przecież nie trzeba. Słuchajcie, to jest stand-up. Przecież od wejścia jesteśmy umówieni na to, że ja będę przeklinał. Potem ja to wrzucam do neta i są takie te oburzone komentarze w stylu: normalnie czytasz to i to widzisz, nie? Nie dałoby się? Bez tych przekleństw? Chujnia.